Tutaj zlokalizowano O dwadzieścia cztery. Raport y, dwadzieścia cztery tutaj jest. Myślę, że zmierzam ku jego gniazdu. Hasta la vista, baby.
Tak, wiem, jest niebezpieczny. Oraz wiem, że trzeba z nim coś zrobić. Ale na razie nawet nie wiemy, gdzie się znajduje. Więc co ja mam niby zrobić? Dyrektorze? Czego? O czterdzieści dziewięć znaleźliśmy go. Świetnie. Niech kogoś wyślą. Po prostu. Y, to pan zarządza działem O czterdzieści dziewięć, to pan wydaje instrukcje. Ech, dobra, wyślij pięciu agentów, będzie z głowy. Ym, nie mamy pięciu agentów. Jak to nie mamy pięciu agentów? Niestety wszyscy robią coś innego i nie mogą pomóc. Zawsze wiedziałem, że mamy za mało ludzi w tym dziale. Ilu mamy agentów? Yy, dwóch. Tylko dwóch agentów. Niestety. O Boże. A więc wyślij dwóch agentów. Daj im bomby, na które słabe jest O czterdzieści dziewięć. Robi się? Dowództwo. Dotarliśmy. Szukamy O P C czterdzieści dziewięć. Myślę, że jest gdzieś tutaj. Sprawdź radar. Jesteśmy blisko?
Tak.
Okej, chodźmy. Dobra, myślę, że jest gdzieś blisko. Czekaj, za oknem. Jest tam! Chodź, szybko, biegniemy! Raport! Widzieliśmy go, biegniemy w jego stronę. Jest gdzieś w tym korytarzu. Właśnie tutaj. Chodź, idziemy. Jak blisko jest?
Bardzo blisko. Musimy się przygotować.
Dobrze, dobrze, że mamy akurat sprzęt na niego. Powinno wystarczyć. Powinien być gdzieś tutaj, prawda? Zniknął. Tam jest! Chodź szybko! Co jest? Zniknął. Jest tutaj na pewno. Znajdźmy go. Rozdzielmy się, szukamy jego gniazda. Ty idziesz tam, ja idę tu i szukamy tego, okej? Powinien być gdzieś tutaj. Tylko jak może wyglądać jego gniazdo? Pierwszy raz nam uciekł. Właściwie jest też dość nowy. Ale myślę, że uda nam się go złapać. Masz coś? Szukajmy dalej. Coś się stało?
W jakim sensie trzasnął drzwiami? Po prostu trzasnął drzwiami i nic nie zrobił?
No.
Musimy być bardziej czujni. Nie wiesz, kiedy cię zaatakuje, kiedy nie. W końcu to mistyczne drzewo. Musi być gdzieś tutaj. Ty idziesz tam, ja tutaj. Co? Co? Co, co jest? Jego okulary. Złapał go. Muszę go uratować. Muszę go uratować. Gdzie on może być? Co jest? Jest gdzieś tutaj. Jak duży jest ten kompleks? Tutaj. Zaraz, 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 zaraz. To miejsce wygląda znajomo. Chyba je widziałem w jakichś materiałach z misji. Zaraz. Gniazdo. Gniazdo o trzy... O, o, nie o trzydzieści dziewięć. O trzynaście? Dobra. Trzeba znaleźć o czterdzieści dziewięć, potem może się zajmiemy tym.
Dalej tutaj!
Już idę! Kurde, szybko. Jesteś! Co się stało?
Porwał mnie.
Masz okulary.
Dziękuję.
Dobra, znajdźmy szybko to gniazdo. Szybko! Jego gniazdo! Szybko! Podpalaj! Biegnij dalej!
O nie! O, o. Raport. Mój towarzysz został w budynku. Mam się po niego wracać?
Nie wracaj się. Idź do helikoptera.
Dobrze.
O dwadzieścia cztery? Nie, kurwa. Czekaj. Sprawdź lokalizację. Jesteśmy blisko?
Tak.
Kur... Sprawdź radar. Jesteśmy blisko? No i ty mówisz, że tak. Jak blisko jest?
Tak, jest bardzo blisko.
Kurwa, no, jak blisko jest, tak bardzo blisko. Idź normalnie. Jest gdzieś tutaj, myślę. No a do pokoju trzeba wejść najpierw. Już. Idź. Musi być gdzieś tutaj.
No kur... Musi być gdzieś tutaj. Kur... Jeszcze raz, czekaj. Musi być gdzieś tutaj. Co ty kur... Kurwa jest. Hej. Okulary. Gdzie on jest? Złapał go. Gdzieś tutaj musi być. Wiem, nie. Jeszcze raz. Musi być gdzieś tutaj. Muszę... O kur... Kurde. Kurde, muszę go uratować. Co to się stało? O, co to było?
A jeszcze raz czekaj. Ej, kur... Ej, było świecie i nawet Jezu, to brzydkie smoka.
Czekaj, nagramy jeszcze raz i po prostu... I... Jak ja o to odpalę, od... trzymaj tak kamerę, ja ją wezmę.
Spoko. Ty ku...
Co ty kur...
Zgasło mi, a to...
Podwodne drony z ładunkami wybuchowymi uderzające w gazociągi Nord Stream, tak według brytyjskiego Timesa mogło wyglądać zniszczenie rosyjsko-niemieckich gazociągów, a miała tego dokonać według Brytyjczyków właśnie.